Słyszeliście o tajnym klubie kolacyjnym ukrytym na Saskiej Kępie? To super miejsce, żeby doświadczyć czegoś innego niż klasyczne wyjście do restauracji, odkryć nowe smaki i poznać ludzi, którzy też kochają jedzenie. Dokładny adres wraz z hasłem dostajemy dopiero po zapisaniu się na kolację. Przychodząc na miejsce, musimy je podać.
Halo, mam hasło Filip z Konopi.
A następnie przychodzi Wojtek, właściciel, który prowadzi nas do klubu.
O, dzień dobry, dzień dobry.
To mieszkanie w jednej z kamienic, w której pierwsza część to klimatyczny salon ze wspólnym stołem, o którą dba Wojtek, a druga to kuchnia, w której rządzi Wittrzychowski, znany jako Pan Tasak. Każda kolacja ma swój motyw przewodni i tym razem trafiły nam się konopie. Aha, i kolacje są wegetariańskie. Jeżeli chodzi o menu, to składało się z sześciu talerzyków, dwie przystawki, zupa, danie główne i dwa desery. Najbardziej zagrało dla mnie carpaccio z kiszonych pomidorów z olejem konopnym i prażonymi kaparami, a do niego pyszne pieczywo z wegańskim masłem szczęścia. Później szczawiowa i zaskakujący deser, którego bazę stanowił waniliowy ogórek i galaretka z herbaty konopnej. Mega ciekawa sprawa.